Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Grupa znajomych wykupiła wspólnie dostęp do internetu na okres jednego roku. Opłata miesięczna wynosiła 120 zł. Podzielono tę kwotę na równe części, by każdy ze znajomych płacił tyle samo. Po upływie miesiąca do grupy dołączyły jeszcze dwie osoby i wówczas opłata miesięczna przypadająca na każdego użytkownika zmniejszyła się o 5 zł. Ile osób liczyła ta grupa w pierwszym miesiącu użytkowania internetu? Czyli powiedzmy na początku mieliśmy x osób, to są osoby. No i każda z tych osób płaciła y złotych, to jest opłata na osobę. Czyli mogę to zapisać w ten sposób, że x osób razy y złotych przypadające na każdą osobę dawało nam 120 złotych. Jednostki może pomijmy, żeby się tam nie motały, na końcu je dodamy. Teraz co się dzieje po miesiącu? Po miesiącu do grupy dołączają dwie osoby, czyli mamy już x plus dwie osoby. Natomiast opłata za internet zmniejsza się wtedy, wiadomo, jak jest więcej osób do podziału, to się na osobę zmniejsza. Będzie y minus 5, bo na każdą osobę przypadało 5 zł mniej. No i oczywiście suma do zapłaty jest ta sama, to jest 120 zł. Pozostało nam do rozwiązania takie równanie. Czyli co robimy? No z pierwszego tego prostszego równania wyznaczmy sobie na przykład x. Czyli ja mogę zapisać, że x to jest 120 na y. Jak ktoś woli wyznaczyć y, a nie ma problemu też, to można zrobić w ten sposób. Co robimy dalej? Jak mamy wyznaczonego x, to my tego x wstawiamy do drugiego równania w miejsce x. Czyli będę miał wtedy już tak, 120 na y plus 2 razy y minus 5 równa się 120. 120 na y plus 2 razy y minus 5 równa się 120. No i mnożymy każdy z każdym. To z tym, czyli 120 na y razy y to jest 120. 120 na y razy minus 5 to jest minus 600 na y. 2 razy y to jest 2y. 2 razy minus 5 to jest minus 10. Równa się 120. Teraz to 120 skracamy stronami, bo nam się ładnie skraca i otrzymujemy tak, minus 600 podzielić na y, dodać 2y, odjąć 10 równa się 0. Mnożymy przez y stronami, żeby pozbyć się tego y z mianownika. Mamy minus 600 plus 2y kwadrat minus 10y równa się 0. Porządkujemy teraz w kolejności najpierw y kwadrat, później y i później liczby, czyli 2y kwadrat minus 10y minus 600 równa się 0. I co dalej? Dzielimy sobie przez 2 stronami. Y kwadrat minus 5y minus 300 równa się 0. Liczymy deltę. Nasza delta to jest b kwadrat minus 4ac. I teraz tak, ile a wynosi? A to jest to, co przy y kwadrat, czyli 1, b to jest to, co przy y, czyli minus 5, c to jest ten wyraz wolny, czyli minus 300.
Podstawiamy zatem b kwadrat to jest minus 5 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli razy 1 i razy c, czyli razy minus 300. Co otrzymujemy z tego? Minus 5 do kwadratu to jest 25. Dodać będzie, bo tutaj mam minus i tutaj mam minus, dwa minusy dają plus. Będziemy mieli dodać 1200. W rezultacie mamy 1225. Pytanie, jaka liczba do kwadratu daje nam 1225, czyli szukamy pierwiastka z 1225. No to sprawdźmy to na kalkulatorze. 1225, no i pierwiastek z tego to jest 35. Czyli tutaj mamy 35 i liczymy sobie miejsca zerowe, czyli y1, y2. Przypomnijmy, y1 to jest minus b odjąć pierwiastek z delty na 2a, a y2 to jest minus b plus pierwiastek z delty na 2a minus b. Skoro b to jest minus 5, czyli minus b to będzie 5, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 35. Podzielić na 2a, na 2a, czyli podzielić na 2. 5 odjąć 35 to jest minus 30 na 2 to jest minus 15, a to będziemy mieli 5 dodać 35 na 2, czyli 40 na 2 to jest 20. Czyli zobaczmy, liczba złotych przypadająca na osobę nie może być ujemna, no bo jednak każdy płaci jakąś dodatnią liczbę złotówek, czyli to rozwiązanie jest błędne, prawidłowe to jest 20, czyli na osobę przypada do zapłacenia 20 złotych. Oni się pytali, ile osób liczyła ta grupa. No to liczba osób była oznaczona przez x, to żeby policzyć x, to my piszemy, że to jest x to się równa 120 na y, ale my y policzyliśmy tutaj, to było podzielić na 20, czyli mamy 120 podzielić na 20, czyli 6. Było 6 osób na początku w tej grupie, później przybyły dwie osoby. To jest odpowiedź ODP 6 osób.